Hej, chciałabym Wam pokazać moje wszystkie dodatki na zimę. Dobra, to ja wtedy zacznę od czapek. Pierwsza, taka czarna, wisząca, pokażę Wam, to wygląda. O, taka z tyłu. O, taka. Dobra. Kolejna to jest, kurde, taka też, ale różowa. Właśnie taka. Potem mam taką jasno, jasny róż, czy coś takiego, taki kolorek. Już nie będę przymierzała, bo wiecie. I aha. Yy, tak. Taka puszysta. O, taka z frędzelkami. Ona tak wygląda. O. Yy, no i potem jeszcze taka zwykła. O, taka. Bardzo mi się nie podoba, ale dobra. Yy, teraz yy, mogę Wam pokazać szale i arafatki, tego typu rzeczy. Yy, to jest taki pomarańczowy szal. I tutaj ma obie końcówki, tak, taki niebieski. Potem jest czerwony i fioletowy. I ma takie właśnie frędzelki. I z drugiej strony tak samo jest. Yy, potem jest szal taki kolorowy, paski. O, taki z frędzelkami. Yy, potem taki ciemno-szary, też taki długi z frędzlami. Takimi, o. I potem arafatka. Yy, potem arafatka taka właśnie, taka w kratkę yy, morską, czarna. Nie wiem, czy widzicie. Dobrze. Yy, teraz yy, chwilkę, za chwilę przejdę. Ok, jestem. Yy, teraz yy, nauszniki. Najpierw takie zwykłe, yy, szare, takie z futerkiem, takie mięciutkie. O, <laughs> trochę mi się to wygina, ale one już Wam pokazuję, jak wyglądają. O, tak. Dobra. I potem takie białe. I się...
I się tak zakłada. Z tyłu wyglądają. Dobrze. Yy, dobra. I teraz yy, rękawiczki. Yy, dobra. To zaczniemy od czarnych. Takie zwykłe czarne. O. Dobrze. Potem takie troszeczkę dłuższe niebieskie, takie morskie bardziej, takie długie, o. Wyglądają w całości. Mają jakieś, yy, nie wiem, z pięćdziesiąt centymetrów. Dobra, i takie morskie też yy, z futerkiem w środku, takie skórzane. To jest to, jak to, to nie jest y, prawdziwa skóra. Y, dobra, y, to już wszystko. To są właśnie moje y, wszystkie, no, y, wszystkie dodatki na zimę. Y, w innych porach roku Wam pokażę na te pory roku. Y, no dobrze, to się żegnamy. Y, pa!